Cześć, z tej strony Mat z DTF Solutions. Witam Was w naszym kolejnym filmie. W tym filmie opowiem Wam o moich pierwszych wrażeniach związanych z celownikiem Holosun SCS, czyli Solar Charging Sight. Jest to nowość z marki, spod brandu Holosuna, z którą mieliśmy pierwszy raz styczność na tegorocznych targach IWA w Norymberdze. Kiedy byliśmy na IWA, ten kolimator był na straganie, przepraszam, to jest stragan na stoisku. Na stoisku był z czerwoną kropką, natomiast aktualna wersja, którą otrzymałem do testów, otrzymaliśmy, jest z kropką zieloną i okazuje się, że właśnie z taką kropką ten celownik będzie dostarczany. Wyłącznie z zieloną kropką. Co wyróżnia SCS na tle innych celowników, nie tylko z oferty Holosun, ale generalnie innych mikrokolimatorów dostępnych na rynku? Najważniejszą jego cechą jest to, że jest mocowany bezpośrednio do zamka Glock MOS. Jego interfejs montażowy pozwala na zamocowanie go dokładnie bez żadnej płytki montażowej. Po prostu zdejmujemy płytkę, która jest dostarczona z pistoletem, w jej miejsce wrzucamy kolimator, dokręcamy śrubki, które znajdują się w zestawie i sprawa jest załatwiona. Jego wysokość umożliwia wykorzystanie przyrządów celowniczych o standardowej wysokości jako przyrządów awaryjnych, zapasowych. Czyli nie musimy w tym momencie wymieniać przyrządów, znaczy powinniśmy, bo jakby nie było, przyrządy w Glocku proszą się o wymianę, natomiast nie musimy ich wymieniać na przyrządy, które są wyjątkowo niestandardowe, ponieważ standardowa wysokość pozwala nam na bezproblemowe wykorzystanie tych przyrządów w razie ewentualnej awarii samego celownika. Celownik jest zasilany wyłącznie solarnie i ma niewymienialną baterię. Według danych producenta ten celownik ma unlimited lifetime battery life. Problemem jest jednak to, że jak wiemy z doświadczenia, każda bateria ma swój lifespan i jakby nie jesteśmy w stanie temu zaprzeczyć. Natomiast zobaczymy tak naprawdę, czas pokaże, jak zachowa się ten kolimator po dłuższym czasie. Aktualnie są to moje pierwsze strzały z tym kolimatorem. Przeleciało przez niego w ciągu tych 2 dni, myślę, że około, przez niego, przez ten pistolet z zamocowanym tym kolimatorem, około 500 sztuk amunicji różnej.
Bardziej takie dynamiczne strzelania. Punkt numer 1, oczywiście kolimator nie stracił zera. To w ogóle nie miałem też wątpliwości, ponieważ w większości na pistoletach mamy właśnie kolimatory Holosuna i one wszystkie trzymają zero już nawet już parę lat, także i 10 tysięcy sztuk amunicji, więc nie jestem zaskoczony tym, że kolimator funkcjonuje na tyle dobrze. Natomiast to, co budziło moje wątpliwości, to była jasność plamki, ponieważ ten kolimator ma wyłącznie automatyczne dopasowanie jasności plamki do otoczenia, do światła ambientowego. Bałem się odrobinę, że ta plamka przede wszystkim będzie zbyt ciemna. Dlaczego? Ponieważ kolimator dostosowuje jasność plamki do światła, w którym znajdujemy się my, czyli znajduje się pistolet. Czyli w momencie, kiedy strzelam z ciemnego miejsca do jasnego miejsca, które jest oświetlone, mogę mieć niedopasowaną jasność plamki, na przykład w przypadku, kiedy oświetlam sobie cel latarką. Okazało się, że moje obawy są bezpodstawne. Holosun zmodyfikował dotychczasowe automatyczne dopasowywanie jasności plamki z innych pozostałych swoich mikrokolimatorów. Zmodyfikował je tak, że plamka jest jaśniejsza niż w innych. I jest naprawdę wyjątkowo jasna. Nadal dobrze dopasowuje się do tego ambientowego oświetlenia, natomiast widać, że postawili na taką dość, można powiedzieć, taką taktyczną lub obronną niezawodność, że jest to kolimator z założeniem takim, że ta plamka jest nieregulowana manualnie, ale zawsze będzie miała naprawdę dobrą jasność i będzie wyraźnie widoczna na celu, do którego chcemy prowadzić ogień. Kolimator nie wystaje poza obrys pistoletu. To jest też dość ciekawa sprawa, więc ma bardzo przyjemną kubaturę, że tak powiem, ma bardzo przyjemną geometrię, więc nie wystaje poza obrys. Poza tym, jeżeli też się przyjrzycie, to jest taka ciekawa rzecz, że na jego bocznych ściankach są takie ryflowania, które współpracują z tymi ryflowaniami, które są na fabrycznym zamku Glocka. Więc tak naprawdę też praca na tym kolimatorze jest bardzo, znaczy na zamku jest bardzo, jest bardzo prosta, analogiczna do pracy na zamku bez zamocowanego kolimatora. Kolimator jest wyjątkowo mały, ale ma naprawdę duże i przejrzyste okno, bardzo wyraźny punkt celowania. Dotychczas naprawdę jestem z niego wyjątkowo zadowolony, ponieważ był to tak naprawdę taki plug and play. On przyszedł w pudełeczku, zamocowałem go, wyregulowałem go najpierw bazowo tylko do przyrządów celowniczych i kolimator działa naprawdę bez zarzutu. Także w tym momencie to jest też mój ulubiony kolimator. Także jeżeli będę mocował coś na kolejnych Glockach, a zapewne będę, to prawdopodobnie będzie to właśnie SCS. Kolimator aktualnie jest już dostępny u polskiego dystrybutora SPC, czyli Specshop, oraz chyba już też w ich sklepach partnerskich, tak myślę. Jego cena to jest w tym momencie chyba 2499 zł, czyli 2,5 tysiąca. To brzmi tak strasznie, tak dorośli tak mówią. Więc trzymajmy się, 2499. Wspomnijmy tylko, że na kod DTF macie zniżkę na celowniki 7? 7%. 7% na każdy celownik z oferty Holosun, jeżeli zakupicie go właśnie w Specshopie. Także jeżeli chcielibyście wyposażyć się w taki mikrokolimator, to polecamy zamówić go właśnie w SPC.
To chyba na ten moment tyle i na pewno wrócę do Was z większą ilością informacji, kiedy strzelę z niego już te kilkanaście tysięcy. Na ten moment SCS coś rewelacyjnego, proste w montażu, no i współpracuję z najlepszym pistoletem świata, także naprawdę rewelacja. Dziękuję Wam serdecznie i do zobaczenia na strzelnicy. Pozdrawiam, Mat z DTF Solutions.